Kolejny wiersz nosi tytuł Koszmarki. Wiecie, zazwyczaj wszyscy uważają, że jako osoba trans jestem sympatyczna, słodka i miła. Że jestem takim cukiereczkiem i że mam mówić tak i mieć taki głosik i zawsze być taka, taka troszeczkę, no wiecie jaka. Aż się lepić. Ale wiecie, we mnie jest kawał baby, kawał suki, kawał obcasa, który ma ochotę się wbić. <laughs> Nie powiem w co. Okej, zaczynamy. Koszmarki. Jemu się ciągle śnią koszmarki, mówi macocha. Wszystko, co dotyczy dziecka i kochanka zdrabnia. Buciki, samochodzik, obiadek, spacerek, rączki, koszmarki. Zdrobnione dziecko robi się mniejsze. Ma cieniutki głosik, kiedy woła w nocy ratunku! Biegnie do sypialni, gdzie czujnie śpi macocha i bez czucia ojciec. Zbudzona bierze dziecko na ręce i składa na pół. I jeszcze raz na pół. I jeszcze raz. Podkłada pod nogę chwiejącego się łóżka. Sprawdza, czy jest stabilne. Tej nocy będzie mogła spać spokojnie.